Będziemy mówić dzisiaj o Edycie Stein, ponieważ mamy jej rocznicę śmierci, ale zanim kilka słów o niej, to mieliśmy również rocznicę śmierci ósmego sierpnia siostry Izabeli Zofii Łuszczkiewicz, bohaterki mojej książki Niezłomna Zakonnica. To jest, drodzy Państwo, jedyna jej pełna biografia, zawierająca bardzo dużo dokumentów z jej życia, między innymi jej listy z więzienia. Myślę, że do tej pory to jest moja najlepsza książka. Również jest tutaj bardzo wiele informacji nieznanych o Adamie Doboszyńskim ze względu na znajomość z nim właśnie. Siostra Izabela została aresztowana. Zachęcam Was do zakupu książki z kodem Izabela w moim sklepie A M D G. Będziecie mieć piętnaście procent zniżki i to jest ważne do końca tego miesiąca. Naprawdę Wam polecam. Jest to wpisane w formie powieści. Zajęło mi to bardzo wiele lat badań. A dzisiaj dlaczego Edyta Stein? Pojawiła się ostatnio Edyta Stein, chociażby w tej rozmowie Grzegorza Brauna z panem Pospieszalskim, no, ponieważ mamy cały czas tę debatę, która nie doszła do skutku i dyskusję na temat komór gazowych, czy Edyta Stein zginęła w komorze gazowej w Birkenau. Otóż tak, ale co możemy na ten temat powiedzieć, jakie znamy szczegóły? Edytę Stein chyba Wam nie muszę przedstawiać. Kilka lat temu nagrałam program o jej filozofii, jeśli chodzi o świętego Tomasza z Akwinu. Jak wiemy, Edyta Stein, jeszcze zanim się nawróciła, studiowała, wykładała filozofię, była uczennicą Husserla, związana ze szkołą fenomenologii, ale w późniejszym czasie zafascynowana filozofią świętego Tomasza z Akwinu, nawróciła się pod wpływem lektury książki Twierdza wewnętrzna Teresy Wielkiej, świętej Teresy od Jezusa, karmelitanki, i w późniejszym czasie również Edyta Stein zostaje karmelitanką. Jakiś czas musiało upłynąć od jej nawrócenia. Jeśli się teraz nie mylę, to miała trzydzieści lat, gdy się ochrzciła, czterdzieści lat, gdy wstąpiła do Karmelu, a pięćdziesiąt lat, gdy zmarła. Co wiemy o kulisach jej śmierci? Kilka takich informacji znalazłam W tym artykule podaję tutaj stronę, nazywa się The Pillar. Tutaj mamy zdjęcie Edyty Stein jeszcze jako studentki. Jak, jak zginęła? Tutaj możemy prześledzić cały proces jej aresztowania i nie pomogło to, że ona się nawróciła. Nie pomogło to, że była katoliczką. Ten cały właśnie no, proces transportu Żydów z Europy do, do Auschwitz, do Birkenau jej nie ominął. dwudziestego szóstego lipca, czyli święto Świętej Anny czterdziestego drugiego roku, biskupi Holandii przeczytali list w obronie holenderskich Żydów w kościołach, we wszystkich kościołach. Więc to też nie jest tak, jak głosi propaganda, że Kościół nic nie robił w tym temacie, żeby Żydom pomóc. Robili bardzo dużo. Tutaj jeszcze raz odsyłam też do mojej książki o siostrze Izabeli. Ona ratowała Żydów również w swoim klasztorze. I najpierw jeszcze przed tym listem, dlaczego mówimy tutaj o Holandii, ponieważ Edyta Stein najpierw była w klasztorze w Niemczech i potem musiała stamtąd uciec do klasztoru karmelitanek w Holandii, w miejscowości Echt. Do niej dołączyła jej siostra Rosa. Więc bardzo ciekawe, że Edycie Stein udało się nawrócić jej rodzoną siostrę, która również wstąpiła do zakonu karmelitańskiego i która również z nią została wywieziona na śmierć do obozu koncentracyjnego. I jaka była odpowiedź Niemców na ten list holenderskich biskupów? Zamiast jakoś się zreflektować, to oni tym bardziej zwiększyli tempo deportacji i właśnie po tym liście widzimy tutaj też prześladowanie Kościoła tak naprawdę przez Niemców, ponieważ specjalnie po tym liście holenderskich biskupów celem ataku niemieckiego stali się Żydzi, którzy przed wojną przeszli na katolicyzm. I w ramach tej akcji Edyta Stein została aresztowana przez Gestapo drugiego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku i podobno była bardzo spokojna, pocieszała swoją siostrę, kiedy razem zostały przewiezione. Najpierw dotarły do obozu przejściowego w miejscowości Amersfoort, gdzie były brutalnie traktowane, a następnie czwartego sierpnia czterdziestego drugiego roku trafiły do obozu Westerbork. Tam Grupa tysiąca dwustu katolickich Żydów została oddzielona od reszty. I w tym momencie z tego miejsca mamy jeszcze relacje świadków, więc wiemy, że Edyta Stein tam dotarła. Mamy relacje świadków, którzy wspominali, że Edyta emanowała spokojem, współczuciem wobec innych i wyróżniała się wśród innych. Miała podobno powiedzieć, świat składa się z przeciwieństw, ale ostatecznie nic z tych kontrastów nie pozostaje. Pozostaje tylko wielka miłość, jak mogłoby być inaczej. Była jedną z sześćdziesięciu tysięcy trzystu trzydziestu osób, co jakby jeden transport miał tyle osób, więc zrozummy też te rozmiary, które były przewiezione z Westerbork do, do Auschwitz, do Birkenau. Dotarły tam pociągiem i tutaj to, co dalej się stało, wiemy tylko z powojennych badań. I te badania mm, się odbyły. Wiadomo, że Edyta Stein, jak i jej siostra, nie miały nawet wytatuowanego numeru więźnia. Zostały od razu skierowane na takie miejsce, bo to było właśnie, mam tutaj czterdziesty drugi rok, więc tak naprawdę dopiero krematoria w Birkenau są zlecane do budowy, nie są jeszcze zbudowane, gdzie została uśmiercona zatem Edyta Stein. To była taka prowizoryczna komora gazowa, która nazywała się Białym Domem. I historię, tutaj między innymi akurat sięgnę po stronę Muzeum Auschwitz-Birkenau, tak zwany Biały Domek. Żeby Państwu to przedstawić, widać to. Na ten temat wyszły również publikacje naukowe, wyszło opracowanie poświęcone drugiej prowizorycznej komorze gazowej niemieckiego obozu. Zawiera to opracowanie dokładny opis tego budynku. Był nazywany Białym Domkiem ze względu na kolor jego otynkowania, jak i jego otoczenia, drogi dojazdowe, baraki, rozbieralnie i przeznaczone dla ofiar masowe groby i stosy spaleniskowe. Więc w tym transporcie Edyta Stein te ofiary były spalone na stosie. Jeszcze krematoria nie istniały.
Pod koniec maja tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku liczba Żydów, którzy byli kierowani do Auschwitz, zwiększyła się do tego stopnia, że władze S S przystąpiły do adaptowania na komorę gazową kolejnego domu wiejskiego, więc to był po prostu wiejski dom, który, w którym pewnie wcześniej jakaś polska rodzina mieszkała, o powierzchni około sto do stu dwudziestu metrów kwadratowych. Rozpoczął swoje funkcjonowanie najprawdopodobniej w połowie lipca czterdziestego drugiego roku, tak więc możemy przypuszczać, że Edyta tak naprawdę była jedną z pierwszych ofiar tego miejsca i w tym miejscu uśmiercano ludzi do przełomu kwietnia i maja czterdziestego trzeciego roku. Natomiast po uruchomieniu dwóch z planowanych czterech nowych krematoriów z komorami gazowymi dwa i cztery, funkcjonowanie tego Białego Domku zostało wstrzymane. Został on ponownie uruchomiony na trzy cztery miesiące w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku podczas akcji zagłady Żydów z Węgier i getta łódzkiego. Wewnątrz budynku ta przestrzeń została podzielona na cztery komory gazowe. Każda z nich była zaopatrzona w gazoszczelne drzwi, obok których znajdowały się w bocznych ścianach niewielkie otwory, przez które esesmani wrzucali do środka granulki cyklonu B. Każda z komór była podłużnym pomieszczeniem, które posiadało dwoje wzmocnionych hermetycznych drzwi, przy czym przez jedne z nich przychodzili ludzie do wnętrza, drugie na przeciwległej stronie służyły do wyciągania ciał na zewnątrz. Zaraz za drzwiami wyjściowymi znajdowały się doły do spalania zwłok, stosy drewna, usypiska popiołów. W pobliżu komory gazowej więźniowie z Sonderkommando usuwali ze zwłok złote zęby i obcinali włosy martwych kobiet. Tutaj zaczynały swój bieg tory kolejki polowej, którymi przewożono ciała najpierw do masowych grobów położonych w głębi podwórza, potem do dołów kremacyjnych ulokowanych około sto metrów od budynków. I tutaj mamy informacje, takie były badania, że właśnie w tym miejscu ginęli Żydzi, którzy byli przywożeni latem czterdziestego drugiego roku w transportach z Francji, Holandii, Belgii oraz w drugiej fazie deportacji ze Słowacji. Także Żydzi polscy z Mazowsza, Grodna, rejona, rejonu Białegostoku, z Berlina, z Norwegii, Jugosławii, z Grecji. Tutaj nie jest trudno mówić, drodzy Państwo, o, o liczbach, ale tutaj strona podaje, że tam sto pięćdziesiąt tysięcy osób w samym tym bunkrze drugim było zamordowanych. Ale przejdźmy znowu do Edyty Stein, więc wiemy, że właśnie to było miejsce, gdzie Edyta Stein została zamordowana. Nie mamy tutaj do tego wątpliwości. Jest to wszystko udokumentowane. I to, co jest też ważne, to debata, która później wybuchła pomiędzy stroną żydowską a katolicką o znaczenie jej śmierci. Edyta Stein została patronką Europy też, ale ona z tego, co wiemy, co mówiła, poświęciła się w celu nawrócenia Żydów. I tutaj różni się podejście katolików. Katolicy uważali, że to oni byli tak naprawdę jej ludem, jako że została zakonnicą, jako że przyjęła chrzest. Natomiast Żydzi twierdzili, że ona została zabita, ponieważ była Żydówką. I Żydom nie podobało się to, że niejako Kościół katolicki chce ją sobie przywłaszczyć. Środowiskom żydowskim nie podobało się to, że rozpoczął się proces beatyfikacyjny i kanonizacyjny Edyty Stein. Narosły wokół tego bardzo duże kontrowersje, zwłaszcza gdy proces kanonizacyjny się rozpoczął. Ale beatyfikacja ostatecznie się odbyła w Kolonii pierwszego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku. Natomiast tutaj były tak wielkie kontrowersje i dodajmy, że tutaj już mamy ten czas posoborowy, gdzie podejście do nawracania Żydów jest już inne. Jest nacisk na ten dialog międzyreligijny. Komisja do spraw ekumenizmu i dialogu międzyreligijnego opublikowała wtedy komunikat, w którym podkreślono, że beatyfikacja Edyty Stein nie może być w żaden sposób przez katolików interpretowana jako impuls do nieuzasadnionego nawracania Żydów, a zamiast tego powinna być unikalną okazją do refleksji pojednania katolicko-żydowskiego i że to ma być jakby takie oddanie cześci czci dla wszystkich ofiar Shoah. Tak jest tutaj napisane w tym oświadczeniu. Katolicki kult Edyty Stein nie umniejsza, wzmacnia potrzebę pamięci i szacunku wobec żydowskich ofiar. No oczywiście nie, nie, nie umniejsza, tylko dziwny moim zdaniem spór, bo też należy podkreślić, że Edyta Stein nawróciła się szukając prawdy, więc nie powinien Kościół rezygnować z tego nawracania Żydów. Tak ona właśnie też czyniła, nie bez powodu się nawracała. Przewodniczący Instytutu Studiów Karmelitańskich w Waszyngtonie podczas też tego procesu powiedział, że rodzina Stein miała trudności z zaakceptowaniem konwersji Edyty. Więc widać, że jej życie budziło i do dzisiaj budzi kontrowersje. I ciekawe też pojawiły się komentarze, że kiedy Kościół uznał Edytę Stein za świętą, to wielu Żydów odebrało to jako niesprawiedliwe zawłaszczenie cierpienia Holokaustu przez katolicyzm. No a tutaj właśnie z drugiej strony to też pokazuje, że jak wielu też katolików, bo tutaj ona tak naprawdę no, ucierpiała w związku z tym, że prześladowani byli katolicy. Wielu katolików również ginęło, księża katoliccy ginęli również w Auschwitz. Niemcy stanowczo walczyli z Kościołem katolickim, co też jest opisywane w relacjach. To miejsce, ja Was zachęcam do obejrzenia innych programów na moim kanale. Jeśli jesteście tutaj na przykład pierwszy raz, zachęcam Was do na przykład obejrzenia programu o krzyżu na żwirowisku, który nagrałam podczas tegorocznych obchodów rocznicy pierwszego transportu Polaków do K L Auschwitz, gdzie właśnie też siostry karmelitanki zostały niejako wyrzucone, musiały zmienić to miejsce, musiały opuścić teren przy Muzeum Auschwitz, gdzie miały swój klasztor, ponieważ to środowiskom żydowskim się nie podobało, nie podobał im się krzyż. No dodajmy, że Edyta Stein w zakonie nosiła imię Teresa Benedykta od Krzyża. Napiszcie w komentarzu, co o tym myślicie. Czy znacie historię Edyty Stein? Jestem ciekawa waszego komentarza. Napiszcie, o jakich postaciach jeszcze chcielibyście, abym nagrała programy. Jeśli byście chcieli wesprzeć ten projekt Tajne Komplety, tutaj widzicie link do niego, to wtedy będę mogła więcej nagrywać dla Was programów na tematy edukacyjne w takiej formie lepiej zmontowanej, z różnymi grafikami, w takiej formie, która zajmuje o wiele więcej czasu i pieniędzy, żeby została wyprodukowana. Ja dziękuję serdecznie wszystkim, którzy wspierają kanał. Jeszcze raz zachęcam do odwiedzenia sklepu, promocję na książkę Niezłomna Zakonnica, ale też inne książki dostępne w sklepie, książki o rotmistrzu Pileckim, książki dla dzieci doskonałe do edukacji domowej i nie tylko. Serdecznie Wam dziękuję. Do zobaczenia.